Pierwszy film w 60 klatkach na sekundę. Powinno być nieco płynniej jak ostatnio. Teraz tak, zająłem się wnęką na grzejnik na piętrze. I teraz, co my tutaj zrobiliśmy? Oryginalnie było tak, że tak jak tutaj widać po śladzie, grzejnik był dość malutki. Nad grzejnikiem była taka deska, wmurowana wręcz. Na desce ułożone były cegły do góry, aż praktycznie dotąd. No i tu było takie pęknięcie, nie? Tu, tu i tu, no bo te cegły były murowane praktycznie do tynku. Po wybiciu tych cegieł dokopałem się do oryginalnej wnęki, która była taka wysoka i aż dotąd była szeroka. A ponieważ ja będę tutaj dawał standardowe grzejniki 90, a nie jakieś cudowane powyżej metra wysokości. One będą wysokie, ale jeszcze mieszczące się w standardzie, czyli będą 90 cm wysokie na metr albo 1,10 m, już nie pamiętam dokładnie, jak to ja tam liczyłem. Także wnęka została obniżona, oryginalna, poszerzona, tu zostało wstawione nadproże, no i teraz już zamontowałem też kątowniki tynkarskie i je tam lekko podtynkowałem. Także dzisiaj będę to zaciągał tynkiem na równo, nie? Oprócz tego, to co się zmieniło od ostatniego filmu, to już powoli zacząłem osadzać puszki. Tak jak widać, tu oczywiście nic z tym nie robię, bo tędy jeszcze będę się przewalał z rurkami na ogrzewanie. Została jeszcze tylko góra do potynkowania. O. Ale tak, wszystkie bruzdy, które tutaj były w tym pokoju przynajmniej, zostały potynkowane. W pomieszczeniu obok podobnie. Tutaj też zatynkowałem. Także przez ten tydzień tu się troszkę bawiłem. Tutaj też sypialnia, miejsce na łóżko. Jak zresztą widać na poukładzie puszek. Tutaj będą takie kinkiety jakieś, a to są włączniki. Włączniki specjalnie na takiej wysokości, bo łóżko będziemy mieli dość duże. Łóżko będzie wysokością sięgać gdzieś mniej więcej do tego miejsca. Ono jest wysokie tak, żeby Żeby było wygodnie. Takie mamy w chwili obecnej i takie najprawdopodobniej zostanie, bo no jest to dość wygodne, nie? Ok, zostało jeszcze tu do potynkowania, tak samo góra, kable tu, także, ale powoli, powoli wygląda coraz lepiej. W tym pomieszczeniu tynk dalej dosycha, no nie chcę otwierać tego okna, bo jeszcze zimno na zewnątrz było i w sumie tak trochę szkoda. Tutaj tak samo potynkowałem już ostrz. O. Tutaj tak samo już potynkowane, też góra została. No i tu też góra została do potynkowania. O, i tu jeszcze trzeba będzie uzupełnić. Zmieniłem nieco technikę mocowania puszek. Mocuję je najpierw bez przewodów. Normalnie sobie równam, nic mi nie pręży wtedy. Później wprowadzam przewody, tak jak teraz zresztą widać. A na sam koniec, jak już przewody są wprowadzone, puszki zamontowane, no to zalepiam wszystko, równam ładnie i jest idealnie. Tak jak zresztą na dole widać. Albo tutaj. Także trochę praktyki i jest coraz lepiej. Puszek na chwilę obecną ze sklepu wziąłem 150, zostało mi tylko tyle. Czyli podejrzewam, że jakieś 30 sztuk. Troszkę pójdzie jeszcze na dole na salon. Jedna puszka tutaj. Jedna chyba. Tak. I co? No i tyle. Z planów prawdopodobnie będziemy mieli tutaj prawdopodobnie tą futrynę trzeba będzie wyrzucić i tutaj się zrobi najprawdopodobniej te drzwi ukryte. Bardzo, bardzo modne teraz. A drzwi ukryte będą ze względu na to, że no tutaj mamy takie małe pomieszczenie, w którym jeżeli będzie fotowoltaika, to właśnie w tym miejscu będzie schowany inwerter. Tak wygląda zatynkowana wnęka. To jeszcze będę musiał poprawić, bo wczoraj jakoś gdzieś mi to umknęło. Ale to na spokojnie się zedrze, także nie będzie problemu. Zostało mi tylko jeszcze od wewnątrz zatynkować to z pomocą kątownika.
I będzie gotowe, nie? I prawdopodobnie dzisiaj zabierzemy się za to, co tutaj widać, żeby to wszystko ładnie zatynkować. Czyli odpalam zaraz grunt i będziemy jechać z koksem. No i tak jak widać, mamy już wnękę zatynkowaną. Rozpędziłem się, potynkowałem też tutaj, gdzieniegdzie prześwitują przewody, ale to na to pójdzie jeszcze warstwa, także wszystko zostanie przykryte. No i teraz tutaj, w tej części komina, trzeba będzie wykuć otwór wentylacyjny, no bo teraz tak, na dole, bo teraz jesteśmy nad kuchnią, gdzieś w tym miejscu jest otwór wentylacyjny, nawiewny, ale na piętrze nawiewnego nie mamy. Będziemy mieli tylko wywiewny tutaj. No gdzieś skądś to powietrze musi się tu brać, nie? No dlatego też wykujemy sobie otwór tutaj. Kolejna aktualizacja. Tu mamy potynkowane. Tutaj już też. Osadzony jest też osadzony kawałek rurki. To jest akurat 125, o ile dobrze pamiętam. Tak, 125. Teraz wziąłem się za wykuwanie tych takich kołków. Bo tutaj oczywiście była boazeria wszędzie. I co chwila mamy takie kołeczki w ścianie. I to trzeba pousuwać, żebym ładnie mógł zatynkować to, nie? Także pousuwam to. Tutaj tego, jak widać, jest w cholerę. Pousuwam, potynkuję i będziemy mieli chociaż to z głowy, nie? A później tam trzeba będzie się dostać i tą resztkę usunąć. Kołki w większości powykuwane. Już dziury zacząłem gruntować. No jeszcze gdzieniegdzie pozostawały, na przykład tu mamy dwa, tu kolejne trzy. No ale to już się skuje razem z tymi, razem z narożnikami, które w chwili obecnej są półokrągłe, a będę robił normalnie do kąta prostego. Tak. Czekam, aż wyschnie i będę tynkował.
Jak widać, już wszystkie te dziury, które powstały po kołkach, potynkowałem. Także zaczyna to jakoś wyglądać, nie? Teraz, żeby mieć jakąś odskocznię od tynkowania, bo ile można, zajmę się tą futryną. To chyba ostatnia drewniana, jaka została w całym domu. Chociaż nie, jeszcze została tam, ale ją będziemy orać w późniejszym etapie, bo to będą jedyne drzwi z tyłu, które będą się zamykały na klucz. Bo tak jak wspominałem na którymś z wcześniejszych nagrań, te wyjściowe drzwi, w sensie ten otwór, bo drzwi będą wymieniane, ale ten otwór będzie zamurowywany i wyjście będzie na ogród z tej strony, nie? Gdzieś na środku ostrz. O. Gdzieś na środku tej ściany będzie wykuty otwór i będą wstawione drzwi. No ale jak tu wykujemy otwór, tu zamurujemy, no to będzie wejście do domu bez żadnego tego, nie? Także dom będziemy zamykać tymi drzwiami, które tutaj będą i spokój będzie, nie? Dobra, odpalam piłę i będę wycinał powoli to. Jak to mniej więcej będzie wyglądało? Wygląda to następująco. Tniemy futrynę z dwóch stron, z tej i z tamtej, w dwóch miejscach. Ja nacinam gdzieś mniej więcej w tym miejscu i w tym miejscu. Po drugiej stronie tak samo. Tnę prawie że do samego końca piłą i później bawię się łomem. A to za chwilę wszystko pokażę. No i tak jak widać, ponacinane. Ciąłem tamtą tarczówką. Tutaj akurat troszkę za głęboko miałem. Naciąłem troszkę tynku. No ale z tej strony, jak widać, no nie przecięło do końca. Tak samo tu. Gdzie to jest? Tu i tu. Tutaj o dziwo za jakoś tak płytko wyszło. Chyba że nie doszedłem do samego końca. Dobra, teraz bierzemy łoma i będziemy to łamać, wyrywać. No i się poddała. To dwa stuknięcia może było. W sumie nagram może szybkiego timelapsa, to będzie prościej.
No i tak jak widać, chwila, moment, sprawa załatwiona. Nie wiem, może trwało to jakieś 5 minut. Dobra. Mamy nawet zamontowany stelaż. Stelaż jest z firmy Tece. Jest to wersja Slim akurat, tak jak widać. Slimkę wziąłem ze względu na to, że no chciałem, żeby ten stelaż był zlicowany niejako ze ścianą, nie? Żeby tu nie robić żadnych półek czy czegoś. Także ma być płasko równo ze ścianą i tyle. Stelaż stoi, jest wszystko równo, podłączony jest dołem. Oczywiście wody jeszcze nie doprowadziłem, no bo wody w całym domu nie mam jeszcze poprowadzonej. I w czym był problem? Bo oczywiście musi być gdzieś problem. Problem był z montażem, mianowicie z tymi śrubami. To są śruby takie jak do umywalek. I problem był w tym, że mimo że ja sobie to idealnie odmierzyłem punkty, w których trzeba było wiercić, to nie poprowadziłem idealnie równo wiertła. Wystarczyło minimalnie przekosić, no bo jak widać śruba jest dość długa. Minimalnie wystarczyło przekosić, żeby tu już było jakieś pół centymetra, śruba mi uciekała do góry. To wszystko zaczęło prężyć, czyli ta strona uciekała mi do góry, przez co nie miałem już idealnego poziomu. No i trzeba było sobie radzić jakoś. No i jak sobie z tym poradziłem? Dwa razy puknąć młotkiem, czy trzy, dość solidnie, żeby się śruba nagięła i tyle. Teraz stoi, jest idealnie równo, no, nigdzie się nie wybiera. To tak. No i na tym chyba będziemy kończyć. Także zachęcam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Cześć.